Siema, patrzcie, jaki mam traktor dzisiaj do sprzedania, kolejny. Case Maxxum 130. I on pochodzi z drogówki, on miał inne koła, miał szosowe koła. Założyliśmy mu takie rolnicze. Takie akurat mieliśmy z przednim tuzem, z przednim wałkiem. I najlepsze są motogodziny tego traktora. <laughs> Zaraz wam pokażę. Patrzcie, jak wygląda fotel. Albo ten fotel. No jak nowe tutaj widać. Kto się zna na traktorach, chociaż to wie, że to jest w ogóle niewysiedziane. Albo tutaj, no tak, żeby ładnie on wyglądał, ten joystick nie był wymieniony, to jeszcze nie miałem. Na multikontrolerze takiego. Made in Austria. Maszynka. I teraz patrzcie. 2218 godzin. 2218 godzin, moi drodzy, w case'ie Maxxumie 130. <laughs> No, z takimi godzinami przyjechał. Jest to potwierdzone wszystko te godziny. No ciężko takie coś trafić, ciężko takie coś kupić. No jak to, zobaczcie, tu nawet żaden, ani jeden błąd się nie wyświetlił. Kompletnie nic. Specjalnie wam tu go tak jak jest odpaliłem. I tak jak ten przełącza z 12 na 13, patrzcie. 9, 10, 11, 12 i teraz z przyciskiem z dołu 13, patrzcie, cyk. No tak żaden nie zmienia. Tak miękko, tak jak ten, to żaden nie zmienia. Mówię, 2218 godzin, Maxxum 130. Pochodzi z drogówki, a więc niezmęczony ciągniczek. Zobaczcie, tak wygląda tutaj podsufitka, radio, oświetlenie. 540 Eco, 1540 zwykły, polowe, szosowe, wałek przód, elektrozawory. Zobaczcie tutaj, tylko ten pierwszy praktycznie był używany. Albo tutaj po tym zobaczcie, jak to wygląda. No jak nowy ten multikontroler wygląda, ta dźwignia. A z reguły to jest zawsze wszystko już jednak wytarte.
Także taki rarytas się trafił. Jakiś dodatkowy joystick, nie wiem szczerze do czego. Tak miał jak przyjechał i tak ma. No odpala, jeździ jak nówka sztuka. Jak ktoś przyjedzie, to od razu myślę, że kupi, bo ciężko takiego znaleźć, żeby takie małe motogodziny miał ten traktorek. I to od razu widać, on taki sztywny. Po prostu jak się to wsiądzie, to już czuć. Na multikontrolerze bardzo ładny traktor. Mam jeszcze jednego 110, co ma takie małe godziny, ale tamten chyba ona nie ma tuza ani woma. No zobaczcie sami na ten fotel. To jest oryginalny. To sobie można... Numer WIN wam pokazałem, można sobie sprawdzić po winie go oczywiście w serwisie. Ten traktorek 130 koni, 4,5 litra, silnik 130 konny. Zwykły, prosty, bez DPF-a, bez AdBlue. Tak to wygląda. No te dachy takie są niestety różowe w nich, one tak inaczej po prostu blakną. Przedni tuz, przedni wałek odbioru mocy. Witasy 14,928 z przodu. Tu jest jeszcze zaczep do tyłu. No taki bieżnik jeszcze tu mają tam, o dziwo. Z 40%. Jak ktoś będzie chciał, możemy oczywiście dupki założyć. 468, 5, 38 z tyłu. Tyle ładne opony.
75%. Tu macie hak. Miękka kabina, tu jest także, widzę, miękka ośka. Miękka kabina. 4 pary wyjść. Hak, zaczep hydrauliczny typu hitch. Jak ktoś górny potrzebuje, to też można założyć oczywiście listwę. No i koguta ma takiego fajnego LEDowego na dachu. Już tak to wygląda. Case 2200 godzin potwierdzone to jest. Z drogówki pochodzi. VIN tam wam pokazałem, także można sobie śmiało go sprawdzić. Ceny jeszcze nie znam. W opisie, w komentarzu ją na pewno napiszemy, będzie na OLX-ie ogłoszony. Także zapraszam do subskrybowania i do nas, do testowania maszyny, do nas na plac, do zakupu. Pozdrawiam, do usłyszenia.